No, jak pies z kotem, można powiedzieć.
To w dowcipach. Synowa i teściowa żyją jak pies z kotem. Nie musi tak być, tak nie jest. To jest krzywdzący stereotyp.
To ja mogę także potwierdzić, pozdrawiam swoją teściową, bo co mam biedny innego powiedzieć, prawda? <laughs> Nie, zupełnie na serio.
Masz fajną teściową.
Mam bardzo fajną teściową.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzieńdobry.tvn.pl.
I o tych relacjach synowa-teściowa będziemy rozmawiać z synową i z teściową. Maria Stanisławska i Monika Stanisławska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Jak paniom udało się nawiązać dobry kontakt i miłe, przyjazne relacje?
No mów, proszę bardzo.
A czemu ja?
O, to było bardzo przyjazne. No proszę bardzo, mów.
Opowiadaj.
Opowiadaj.
To było tak, że po prostu nikt nikogo nie udawał. Po prostu od początku, jak przyszłam do mamy, to było tak, że no, nie miałam zamiaru się z nią kolegować. To wyszło z czasem i nikt nic specjalnego <laughs> nie robił. Po prostu mama była sobą, a po prostu mi się trafiła taka fajna teściowa. I tak się zrobiło.
Czy pani do wszystkich kandydatek na żonę była przyjaźnie nastawiona? I jak się trafiła ta właściwa, jedyna i wybrana?
Znaczy,
Nie było innych.
nie, powiem tak, to była jedyna, <laughs> to była jedyna, którą mój syn przyprowadził do domu, bo tam, że tam się spotykał, to tam, ale do domu przyprowadził tylko Marysię.
O kurtka, ale strzeliłem kulę w płot. A, czyli spotykał to...
Nie było wyboru po prostu już.
I co ja powiem? No,
Czyli pani uważa, że to już jest poważniejsza sprawa chyba.
nie.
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 Nie, nie wiedziałam, że to jest poważne. Po prostu ja sobie zawsze tak zakładałam, że jak będę teściową, to będę dobrą teściową. Tak sobie to założyłam. A no Marysia mi pomogła w tym, no bo ona okazała się taka cudowna, taka w ogóle super dziewczyna, że ja sobie nawet nie wyobrażałam, że to tak może wyglądać, jak jest teraz.
Ale od początku pani się powiedziała, ta
No dobra. O właśnie.
Ja tak.
Marysia to jest zuch.
Ja tak. Ale ona nie, no niech ona powie.
Nie?
Nie lubiłaś swojej
Tak. Tak.
To znaczy ja przyjechałam do Polski, jak miałam 17 lat.
teściowej z Ukrainy.
Tak. I po prostu byłam sama tutaj, no po prostu sama. Nie miałam ani rodziny, dopiero później poznałam ludzi, przyjaciół i w ogóle. I ja po prostu byłam przyzwyczajona być sama. Jak poznałam swojego męża, no to już się przyzwyczaiłam do tego, że jestem ja i jest jeszcze mój chłopak na ten moment. Na tamten moment. A później dopiero jak już on mnie poznał ze swoją rodziną, no to ja nie miałam takiej potrzeby, o, to będzie już moja rodzina. Tylko po prostu powoli się przyzwyczajałam i po prostu no nie byłam taka na początku, że o Boże, tak, tak, jedziemy do twoich rodziców.
A nie tęskniłaś za rodziną, bo skoro byłaś tyle czasu sama, to jest naturalna tęsknota. Przecież jesteś człowiekiem rodzinnym.
No tak. Pierwszy rok to byłam, no to bardzo tęskniłam, ale później to po prostu się przyzwyczaiłam.
Przyzwyczaiłaś.
I po prostu no, wiedziałam, że jestem sama tutaj, tak? Więc jak poznałam męża, no wtedy chłopaka, no to wtedy mówię, no dobrze, no się przyzwyczaiłam, że jesteśmy we dwójkę, ale później jak już poznałam, mówię, rodzinę męża, no to ja nie czułam takiej potrzeby być częścią tej rodziny.
Mhm.
I dopiero później, jak zobaczyłam, jak ich poznałam bliżej, to sobie stwierdziłam, kurczę, chcę być częścią tej rodziny.
Bo to jest fajna rodzina.
I to dopiero wtedy mówię, ja chcę z nimi spędzać czas, ja czuję się swobodnie, bo też trzeba czas, żeby się poczuć swobodnie w tym domu.
Ale ktoś musi tej swobody udostępnić, tej przestrzeni do tej swobody
Tak, tak, tak.
Dać.
udostępnić i to właśnie była pani Monika.
Tak.
Ja zawsze się czuję swobodnie, więc <laughs> ja nic nie...
A pani relacje z teściową?
Monika, bo przypomnijmy, jak było przed wejściem do programu, jak ty się czujesz swobodnie.
Ale nie, w sensie, że ja mówię, że ja nigdy nic nie udaję. Ja po prostu jestem taka, jaka jestem, naturalna.
No.
Nic nie udawałam, mam tam bon ton czy tam coś, po prostu.
No.
I jej się to spodobało, no po prostu czuła się u nas dobrze. Ona w drugi dzień przyszła do nas i już leżała na kanapie.
A co was...
No,
O, ty.
No dziękuję, mama, że to powiedziałaś.
<laughs> no tak. Ja...
Monika, a co was połączyło? Czy jakaś pasja, czy wspólne zainteresowanie? Co was zbliżyło najbardziej?
Mogę ja?
Proszę.
Ten sam rozmiar buta. Wcześniej miałyśmy ten sam rozmiar ciuchów, teraz to jestem po ciąży, no to trochę inaczej, ale ogólnie to gust, tak samo, gust.
Ciuchy, o.
Lubimy po prostu te same rzeczy nawet jeść.
I zaczęłyście o tym rozmawiać? Wymieniać się ubraniami?
Najpierw o jedzeniu, bo tak, Marysia lubi jeść, ja też lubię.
Zaczęłyśmy, tak.
I tak, najpierw to jedzenie, to gotowanie. Ona coś tam, mój syn mówi tak, mama, jak Marysia, jakie mi dobre ugotowała, jaki dobry obiad. No to ja mówię, dawaj przepis już. I już tak właśnie od tego jedzenia się zaczęło. Takie zbliżanie się, no to tak było, nie?
Ale ja opowiem sytuację, kiedyś mama przyszła jeszcze ze swoją mamą, z babcią. Przyszła do mnie, to był chyba pierwszy raz, jak zaczęliśmy z mężem wynajmować mieszkanie, sami mieszkać i ona przyszła, no i tak mówi, zamdłe to jest.
O.
I ja pamiętam, ja wtedy tak się obraziłam teraz, to mi powiedziała, dobra mama, to nie jedz tego i tyle.
<laughs> No to dobra.
A wtedy ja mówię, Boże, ale ona jest szczera, masakra.
Bo, a tak,
I ja mówię,
bo Maryśka, ona przy mnie wyluzowała trochę, bo ona była bardzo spięta, ona była taka sztywna, wszystko, ja nieraz tam ześwirowałam
tak.
Może się bała.
coś. Nie, ja coś ześwirowałam, a ona tak, Boże, mama.
Nie, taka byłam, no.
No.
Jeszcze wtedy nawet nie, tylko o Boże, nie.
Słuchajcie, ale gdzie w tym wszystkim jest jeszcze syn i mąż?
No różnie to bywa.
Tam za kamerą.
No właśnie, on jest bardziej mamin synkiem, czy jest pod pantoflem, czy jednak w ogóle jest gdzie indziej?
On ma swoje zdanie na wszystko.
Ma swoje, tak?
Tak, tak, tak.
To jest tak, że ja nie mogę na niego wpłynąć, nie może teściowa i on po prostu ma swoje zdanie i to jest tak, mama, no weź może ty powiedz, może ciebie posłucha. Ona, ja się nie wtrącam.
A jak jest konflikt, to pani Moniko staje pani zawsze po stronie syna, a synowej.
Synowy.
A, kobiecy
A to nie...
Ja się trzymam z dziewczynami, bo ja mówię, że dziewczyny mają w życiu gorzej.
sojusz.
Zawsze.
Rozumiem.
I mówię, chłopy to sobie poradzą.
A jak?
A on nie jest zazdrosny o to?
Jest. Ostatnio jaka była sytuacja, Marysia tam załatwiła hotel na Dzień Babci i dziadka, mówi, bierzemy was na Dzień Babci i dziadka do hotelu. A syn mówi tak, przecież mieliśmy sami jechać. <laughs> A Marysia mówi tak, a ja już sobie nie wyobrażam, żeby teraz gdziekolwiek wyjeżdżać bez teściów.
Pięknie.
No.
A co robicie wspólnie w internecie?
Co my tylko nie robimy? Pokazujemy swoje życie i swoje relacje.
Trochę takie, no, trochę tak na śmieszno, trochę jak nam się uda.
To znaczy, możemy razem gotować, możemy po prostu siedzieć, rozmawiać, możemy po prostu pokazywać, jak mama grzebie w mojej szafie <laughs> i coś sobie wybiera. I po prostu ludzie nas oglądają nie ze względu na to, że opowiadamy coś mega ciekawego, tylko po prostu oglądają ze względu na naszą relację i po prostu nie mogą uwierzyć.
Bo to tak poszło, synowa z Ukrainy, teściowa z Polski. Taki był zamysł tego. W ogóle to ten TikTok to też było. Ona przyszła do mnie kiedyś i mówi tak, mama, co byś powiedziała, jakbyśmy sobie nagrały TikToka, nie? Ja mówię, a ja nie miałam jeszcze TikToka w telefonie w ogóle, nie? Mówię, no, TikToka? Mówię, no nagraj tego TikToka, nie? A ona już miała plan, właśnie, ja nie wiedziałam i to tak poszło, nie?
A to ja chciałem zapytać jeszcze o jedną rzecz, bo cały czas mówisz mama, mama, mama. Kiedy pierwszy raz powiedziałaś?
Zaczęłyśmy ze sobą mieszkać. Mieliśmy z mężem remont w mieszkaniu i się przeprowadziłam do mamy. I to było tak, że byliśmy już z mężem po ślubie.
Po ślubie.
Dobrze, że powiedziałam.
Po ślubie. I mama wcześniej też mówiła, że Marysia, nie mów do mnie na pani, no bo co to jest na pani, no jesteście po ślubie, to tak nieładnie na pani. No i później się przeprowadziłam do niej, jeszcze miałam operację na kolano, ale ta tam swoją drogą.
Ale ty dodaj, że ja nie wymagałam od ciebie, żebyś mówiła mamo, tylko powiedziałam, nie mów na pani, bo mów po imieniu, no już do mnie.
No, ale ja nie powiedziałam tak. No powiedziałaś nie mówić na pani, no to, nie, no to jakoś tak, ona mówi, Maria, no mów chociaż Monika, no na ty.
Tak.
Ja mówię, no dobra, no i tak jeden dzień pomówiłam Monika i mówię, nie, coś mi nie pasuje, dobra, będziesz mama. <laughs> No i tak to.
A nie chcę.
Daj Boże wszystkim takie relacje jak u was.
Tak.
Tego wszystkim bardzo serdecznie życzymy. Polecamy działalność pań w internecie. Jesteśmy szczęśliwi, że panie z nami dzisiaj były. Bardzo wam życzymy wszystkiego dobrego i gratulujemy takiej fajnej relacji.
My też bardzo dziękuję.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry, tvn.pl.